Teraz, moi drodzy, będzie bardzo mocny przekaz. Byłem przed sekundą na poczcie. Była tam starsza pani na emeryturze zapewne polskiej i opłacała rachunki. 590 parę złotych rachunków. Wykartkowała 500 złotych i pani mówi, że jeszcze 90 złotych. No to nie, to ja nie mam, proszę pani, już więcej pieniędzy w tym miesiącu. Nie mam niestety więcej. Także nie dam rady, no nie jestem w stanie opłacić tych rachunków. No i ja pierdolę, kurwa, jak można być takim skrajnym ignorantem, żeby mieć tylko jedno źródło dochodu w Polsce? Żeby pracować tylko i wyłącznie na etacie, nie chcieć niczego więcej zrobić w tym życiu. Czy tacy ludzie chcą mieć właśnie tak jak ta pani starsza? Przecież to jest skrajne ignoranctwo swojego życia i życia swoich bliskich. Także kurde, niech każdy się zastanowi, co on chce w tym życiu, czy faktycznie chce mieć tak jak ci polscy emeryci. Przykład, kurde, czarno na białym był przed chwilą. Aż naprawdę się zagotowałem wewnętrznie. Bo nie rozumiem, czy polskie społeczeństwo jest tak skrajnie debilami w większości przypadków, bo ja proponuję współpracę komuś, a ktoś mówi, że zarabia 2000 złotych, mieszka u mamy i że jest mu dobrze w tym życiu i że jest wszystko okej. To gdzie on ma oczy? Tu? Przepraszam za mocny przekaz, ale kurde, mnie już krew zalała, jak zobaczyłem tą starszą panią. Mi po prostu na maksa jej się szkoda zrobiło, że nikt wcześniej jej nie wytłumaczył tego, że trzeba po prostu powalczyć o swoje życie, że trzeba zbudować kilka źródeł dochodu, że trzeba się zabezpieczyć na starość, kupić sobie chociaż sztabkę złota, nie wiem, jakieś mieszkanie, cokolwiek, tak? Powalczyć o to, żeby mieć więcej pieniędzy, więcej bezpieczeństwa dzięki temu, tak? W swoim życiu na starość. Nikt jej tego nie powiedział, bo takich rzeczy w szkole nie uczą. Po prostu nie uczą takich rzeczy. Także mam nadzieję, że tutaj oglądające osoby są na tyle inteligentne, że kumają to i że faktycznie walczą o swoje życie, żeby nie mieć przejebane później. Bo będzie tragedia, będzie płacz i nie wiem, kurde, kradzieże. Słyszałem też, rozmawiałem z ochroniarzem, że podobno babcie właśnie na emeryturze kradną masło, kradną jakieś produkty podstawowej potrzeby, bo nie mają. Bo nie mają co jeść, jak opłacą rachunki, jak opłacą lekarstwa. To jest tragedia, także otwórzmy, proszę was, oczy. Zacznijmy robić inaczej niż większość, inaczej niż do tej pory wszyscy robili. Także czołem i pozdrawiam.